Więc ogólnie słuchajcie, dawno mnie nie było, ale nawet nie mam wytłumaczenia, czemu mnie dawno nie było, no tak po prostu wyszło. Tak po prostu. No i ogólnie słuchajcie, mam dzisiaj Kinder Maxi i jestem naprawdę szczęśliwa, że Kinder wymyślił, żeby zrobić Kinder Maxi jakby dla dorosłych. Chociaż i tak jedlibyśmy te kinderki zwykłe, ale jak jest Kinder Maxi, to jest takie: jestem dorosły, ale w środku jestem dzieckiem. Więc właśnie tak. Więc hej, cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa i witam was się bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy sobie mówić o powieści Dziewczyny nie biją. I tak jak możecie pomyśleć, że ten tytuł jest kontrowersyjny, tak trochę ogólnie cała książka jest lekko kontrowersyjna, ale zaraz się dowiecie dlaczego, bo ogólnie na razie mogę wam powiedzieć tyle, że bardzo mi się podobało. No ale jeżeli jesteście ciekawi, co myślę na temat Dziewczyny nie biją, to oczywiście zapraszam. I jeżeli chodzi o Dziewczyny nie biją od T.S. Easton, to jest ogólnie koleś, więc powinno być od T.S. Estona, jakby jeżeli poprawnie odmieniam, czasem źle odmieniam, więc może być, mogę źle odmieniać. I ogólnie, jeżeli chodzi o tą powieść, no to mamy tutaj do czynienia z główną bohaterką Fleur, chyba Fleur się to czyta, nie jestem do końca pewna. Ogólnie znaczy to Lilia po angielsku, ale chyba się czyta się Fleur. Na pewno nie U z tym U, bo to... Dobra, dzisiaj jakieś dziwne rozkminy. Ale ogólnie słuchajcie, jeżeli chodzi o tą powieść, no to mamy właśnie Fleur, no i Fleur jest dziewczyną taką, w sumie dziewczyną z sąsiedztwa, dziewczyną, którą każdy zna, no i ma nadopiekuńczą mamę, ma przyjaciółkę Blossom, ma też przyjaciela Pipa, no i ma też chłopaka George'a, z którym się widzi 2 razy w tygodniu. Ogólnie całe jej życie jest mega ładnie poukładane, no i w pewnym momencie coś się zmienia. Zmienia się to, że idzie na trening boksu. I idzie na trening boksu po prostu przekonana o tym, że to jest totalnie beznadziejna sprawa. Idzie tam ze swoją przyjaciółką Blossom, która chce udowodnić, że jak to jest, że treningi dla pań są oddzielne, a nie z mężczyznami, bo powinny być z mężczyznami, bo przecież jest równouprawnienie. Więc ogólnie idzie na ten trening i myśli sobie, co za głupota. A później zaczyna się bić i nagle wychodzi na to, że jest w tym naprawdę dobra i całe jej życie się zmienia. Przez jeden, jeden, jeden trening. Więc ogólnie dzieci, moje drogie, chodźcie na treningi. Treningi są ważne, sport jest zdrowy i nie czytajcie tylko książek, ale sport jest zdrowy. I to jest tyle, co mogę wam powiedzieć o fabule, bo na tym się skupia cała fabuła. Na treningach, na rozwoju wewnętrznym głównej bohaterki i też na jej przyjaciołach i na tych sprawach takich, powiedzmy, przyziemnych w cudzysłowie. No i ogólnie przejdźmy sobie do tego, czy mi się podobało i tak jak mogliście wychwycić, bo powiedziałam przecież to, Podobało mi się, ale podobało mi się dlatego, że to nie jest taka typowa powieść młodzieżowa. Nie jest typową powieścią młodzieżową nie tylko ze względu na tytuł i na temat poruszany, ale też na to, że jest mega realistyczna, ale też bardzo współczesna i porusza takie tematy, które są dla współczesnej młodzieży ważne. I nie spodziewałam się czegoś takiego. I to jest po prostu niespotykane. Niespotykana jest taka powieść, która naprawdę poruszy ci temat ważny, w humorystyczny, ale też taki naprawdę ogarnięty sposób. I czyta się tą powieść i nie dość, że się śmiejemy, nie dość, że uczymy się czegoś świetnego i też możemy nauczyć się dużo o naszej rzeczywistości i na temat tego, co nas otacza, to w ogóle wow. W mega świetnym klimacie podana jest cała powieść i cały morał z tej książki, bo jak możecie się domyślić, morał jest taki, że po prostu dziewczyny mogą robić to samo co faceci. I nie ma się czego wstydzić. I jakby boks jest tutaj świetnym przykładem i świetnie, że po prostu autor chwycił się tego boksu. Bo naprawdę znam dużo dziewczyn, które boksują, ale znam też dużo dziewczyn, które będą myśleć, że boks jest tylko i wyłącznie dla facetów i jak to jest, że laska się bije. Więc dla mnie to jest w ogóle mega fajne, bo wiecie, ja jestem takim sportowym świrem, trochę takim freakiem, więc jak dla mnie jest poruszany temat sportu, to mega świetnie się obserwuje zmianę głównego bohatera w miarę rozwoju jego zdolności fizycznych. I to jest mega fajnie zaprezentowane, mega dobrze. I też bardzo mi się podoba to, że autor przedstawił tutaj 16-latkę, która niby miała wszystko poukładane w życiu i wszystko było okej, i wszystko było świetnie, z czego nagle się okazało w pewnym momencie, że jak ona poszła rozwijać siebie i poszła w swoją stronę, to okazało się, że bardzo dużo osób nie nadąża za jej stroną. I nie nadąża za rozwojem jej postaci, więc to było mega i też podoba mi się to, że autor fajnie uchwycił tutaj bohaterów, naprawdę świetnie uchwycił bohaterów, więc sobie właśnie przejdźmy do bohaterów i nie tylko główną bohaterkę, której rozwój jest po prostu niesamowicie dobrze zaprezentowany i która jest mega sympatyczna, bezczelna i którą uwielbiam, bo lubię takie postaci, które po prostu są konkretne, konkretne i podoba mi się to, że ona jest taką silną bohaterką. Nie lubię tego słowa, bo po prostu nie lubię jakby słowa silna bohaterka, ale inaczej nie da się tej postaci określić. Ona jest po prostu... Ona stawia na swoim i wie, że musi rozwinąć siebie i musi iść w swoją stronę. A jeżeli ktoś nie nadąża, no to nie nadąża. To po prostu jest tyle. I dzięki temu może sprawdzić, kto tak naprawdę był jej oddany i kto tak naprawdę był jej przyjacielem przez cały ten czas.
I świetne są też postaci właśnie poboczne, które bardzo budują tą naszą główną bohaterkę, ale też budują całą atmosferę książki, bo właśnie przyjaciółka głównej bohaterki Blossom, która jest taka radykalna w tych swoich postanowieniach, że no serio jest radykalna w swoich postanowieniach, nie mogę <laughs> powiedzieć nie. Jest po prostu, no jak ją poznacie, ona już po pierwszym zdaniu już wiecie, że ona jest po prostu tym typem postaci, który ma jakieś przekonanie i nie odsuniesz jej od tego przekonania, nie ma w ogóle żadnej opcji, nie? A do tego jeszcze jest Pip, który jest facetem, ale on jest takim chłopczykowatym facetem, który jest dość mocno niezdarny. I te postaci, niby schematyczne w pewien sposób, mają swoje własne charaktery, które nie są schematyczne. I trudno mi to wytłumaczyć, ale chodzi o to, że one są bardzo realistyczne, takie namacalne, naprawdę namacalne, takie to są postaci, które można spotkać wszędzie. I można je spotkać właśnie na korytarzu na uczelni, czy na korytarzu w szkole, czy gdziekolwiek. Można je po prostu spotkać i na przykład taka Fleur, czy taka Blossom, to mogą być postaci, które jakby są naszymi przyjaciółmi. I to jest mega, to jest mega i to jest świetnie podane w takim, no mówię, w takim humorystycznym klimacie, z tym sportem, z tym całym rozwojem bohaterki, więc jakby jeżeli chodzi o Dziewczyny nie biją, właśnie o tą książkę, to ogólnie muszę wam powiedzieć, że jestem zaskoczona, ale jestem zaskoczona w takim mega pozytywnym sensie, bo jest to powieść, którą polecę tak naprawdę każdemu. Każdemu dlatego, że po pierwsze, mega dobrze się ją czyta, mega szybko, jest napisana takim językiem, że po prostu to się tak przeskakuje się strony. Po drugie, barwność postaci, rozwój postaci, realistyczność tych postaci, to jest coś niesamowicie dobrego i mega dobrze skrojonego. A jeszcze do tego właśnie ta fabuła. Fabuła, która się obraca niby w takim normalnym, codziennym życiu, ale też taka, która zmienia bohatera. I pokazanie, że taka jedna, malutka, malucieńka rzecz, jak może nas odmienić całkowicie i jakie świetne mogą być z tego rezultaty i jak możemy sprawdzić w ogóle kto jest naszym przyjacielem i kto z nami zostanie w takich największych, najgorszych, kryzysowych momentach, a kto po prostu sobie odejdzie. I to jest właśnie w takich młodzieżówkach teraz niespotykane dość mocno. Znaczy one są bardzo popularne, są takie młodzieżówki ostatnio, ale nie spotyka się często takich młodzieżówek, które by w taki humorystyczny, świetny i w taki no delikatny, lekki sposób przekazało tak dużo wartości.
A takie książki powinno się czytać po prostu. Więc ogólnie ja polecam, bo mi się mega podoba i ogólnie okładka też jest mega fajna i fajnie, że jakby druga część, czyli Chłopacy nie dziergają, Chłopaki nie dziergają, też tego samego autora, jest w podobnym klimacie wydana, jeżeli chodzi o okładkę, bo po prostu fajnie, że ja lubię tak, jak są serie, które są połączone w jakiś tam sposób, nawet jeżeli to jest jeden autor, no to fajnie, jak wszystkie jego książki są wydane w podobnym klimacie. A Dziewczyny nie biją zdecydowanie polecam i jest naprawdę świetna i wiecie, ten wątek jakby sportowy jest mi tutaj naprawdę drogi. Tak się dobrze to czyta, tak się fajnie po prostu wchodzi w ten świat i w tych bohaterów. Mega. Więc ogólnie jeżeli szukacie czegoś takiego właśnie wiosenno-letniego, takiej powieści, którą przeczytacie od tak, dużo z niej wyniesiecie i też pokochacie bohaterów i pokochacie fabułę, to właśnie Dziewczyny nie biją jest czymś dla was i ogólnie polecam. Więc ogólnie mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Oczywiście klikajcie czerwony przycisk subskrybuj, dawajcie łapkę w górę i klikajcie ten dzwoneczek, żebyście wiedzieli. I też zapraszam na wszystkie moje media społecznościowe. Jak jeszcze nie byliście, wszystkie są w opisie, a jak coś, to ogólnie też coś tam macie na końcu, nie? Jakby chyba, może, nie wiem, nie, nieważne. Więc ogólnie zapraszam też na wszystkie moje media społecznościowe, które macie w opisie. I też obiecuję, że może częściej będę dodawać filmy, może tak, może nie, nie wiem jeszcze, zastanowię się i dam wam znać. Ale postaram się, więc ogólnie jak już mówię, że się postaram, to już jest jakiś krok w przód. Więc ogólnie mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie jeszcze raz. Czytajcie Dziewczyny nie biją, no bo jakby, wiecie, dziewczyny mogą bić, więc halo. No i ogólnie na razie!
But the summer.